GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Ze mną roztańczona Nikita, witaj.
Siemaneczko wszystkim.
Chyba jesteś przeszczęśliwa, że twój chłopak narzeczony wygrał z Natanem.
No, nie umiem tego opisać, ale no mam wybuchnąć w środku, jestem tak, nie wiem, nie umiem tych emocji nawet opisać, które mi teraz towarzyszą, ale są pozytywne.
No ale w tym pojedynku były takie momenty, że cameraboy też mógł przegrać, był liczony. Natan zaskoczył.
Tak, to znaczy, czy zaskoczył? Spodziewałam się, że będzie zawzięty w tej walce i że nie odklepie tak szybko, ale czy ja wiem, nie wiem, nie wiem.
No Natan też przewalczył trzy rundy. Mało osób się spodziewało, że będzie w stanie to wytrzymać.
Chyba pierwszy raz w życiu przewalczył 3 rundy.
No nawet nie wiem, możliwe.
No, ja tam czytałam komentarze i ludzie stwierdzili, że to była najdłuższa walka Marconia.
Ale powiem ci, że zaskoczyłem się, jak przyszedłem na tę walkę, bo wybiegłem z Mediarumu, żeby tę walkę zobaczyć na własne oczy. I kurczę, no hala skandowała Natan, Natan, Natan. Czy źle słyszałem?
Nie, no skandowali tam, że skandowali, czyli wybuczeli go?
Nie, znaczy, że krzyczeli, że go wspierali. Natan, Natan, Natan.
A, tak, no wspierali go, ale wiesz co, mi to różnicy nie robiło tak naprawdę. Nie wiem, jak to powiedzieć, zwisało mi to, bo skupiłam się bardzo na walce Łukasza i wiedziałam, że jak on wygra, to tym wszystkim ludziom tak buzia opadnie.
A powiedz mi, bo no ta walka została no, przypłacona dużą, dużą, dużą utratą zdrowia, bo teraz co się dzieje z Cameraboyem?
No jest u medyków, odpoczywa sobie, dochodzi do siebie po tej walce, ale myślę, że będzie dobrze. Na szczęście nie ma nic połamanego, także dobrze.
Wiele, wiele osób powiedziało, że to była najlepsza walka podczas całej gali.
Też tak uważam, że to była najlepsza, była najbardziej emocjonująca i no taka chyba najbrutalniejsza, bo najwięcej krwi się polało.
Sprawiło ci satysfakcję, że Natanowi ta krew właśnie spływała z buzi?
Wiem, że to trochę źle, ale tak, sprawiło mi to dużą satysfakcję, że w końcu ktoś mu ten pysk obił, po prostu tak jak powinien.
Myślę, jak źle, no macie konflikt, więc nie dziwię się, że po prostu cię to cieszy.
Ale myślę, że nie tylko mnie, bo i tam niektórych ludzi też to bardzo cieszy.
Na przykład ucieszył się z tej walki, nie mówię z werdyktu, ale z tej walki ucieszył się Amadeusz Ferrari, bo wstawił storkę, że gratuluję Cameraboyowi, gratuluję Natanowi, bo dali super walkę i on jest radosny, że jego dwie osoby, które on lubi i szanuje, dały taką super walkę.
<laughs> Tak, to znaczy wiesz co, odnośnie Amadeusza, ja się cieszę, że on jest pośrodku, nie jest ani za Natanem, ani za Łukaszem.
Tak, to prawda. No bo ma sympatię tu i tu, nie?
Tak, ma sympatię tu i tu i gdzieś tam, wiesz, mamy z nim dobre relacje tak naprawdę i cieszę się, że wiesz, gdzieś tam nie napisał, że coś tam, wiesz, tylko tak, pogratulował obu i był taki zawsze neutralny w tym konflikcie.
Mimo wszystko, nie? Tak, to prawda. On chyba miał najcięższe zadanie, bo wy jednak się No, dużym błotem obrzucaliście.
Natan obrzucał mnie.
No tak, no chodzi mi, wiesz, no, że te wymiany były, no dzięki Amadeuszowi też potem stanęłaś na nogi, potem co się wydarzyło, nie? Natan też dużo zyskuje Amadeuszowi, więc on był pomiędzy młotem a kowadłem.
No tak, taka jest prawda. No i dzięki Amadeuszowi tak naprawdę z dnia na dzień rzuciłam używki, bo do dzisiaj pamiętam jego słowa z tego dnia, jak do niego przyszłam, powiedział: Niki, możemy ci pomóc, możemy współpracować, działać razem, polecić na wakacje, ale nie masz brać tego i tego.
Koniec. Okej.
I ja z dnia na dzień to rzuciłam i przy największym odstawieniu, gdzie byłam taka w najgorszym takim stanie psychicznym, wiesz, odstawienie, stres, nerwy, Amadeusz mnie wspierał i cały czas był i za to mu jestem wdzięczna.
No to szacun za Ferrariego za taką postawę. A powiedz mi jeszcze, bo zdziwiła mnie postawa Adriana Ciosa w tym całym konflikcie, bo miał też jakieś ale do twojego narzeczonego, potem się pobił z Natanem Marconiem.
Mhm.
Jak ty opiszesz teraz postać Adriana Ciosa, jakie wy macie relacje, co o nim sądzisz?
Ja nie znam Adriana Ciosa, ale Winny Life ma bardzo dużo perełek na Adriana, także czekajcie, a i nie tylko na Adriana, ale i na aktualną kobietę Adriana, czyli Sanderkę, ma takie perełki z Hiszpanii i o pewnych latynosach tam może będzie wspomniane i o czarnych pałach.
To rozwiń troszeczkę, bo ja w ogóle nie jestem w temacie.
Nie, nie mogę, nie mogę. Mogę tylko powiedzieć, że będzie temat latynosów, czarnych pał i aktualnej dziewczyny Adriana Ciosa w tym momencie.
Brzmi to jak film na żółtą platformę.
<laughs> No, obserwujcie Winnego Live, takie perełki.
Czyli z Adrianem Ciosem nie macie dobrych relacji.
Ja go nie znam, okazał się zakłamaną osobą i...
A dlaczego?
Bo wiesz co, w momencie, kiedy był największy PR na mnie, on kręcił się koło mnie, są filmy jak...
Mhm. No gdzieś tam mówili nawet, że wy będziecie razem, nie? Takie się pojawiały plotki.
To znaczy, wiesz co, nie rozwinę tego, ale jak był największy boom na mnie, to Adrianek był przekochany, był przyjacielem i robił ze mną cały czas live'y. I wiesz, jak zobaczył, ile zarobił, to było ciosik, ciosik 200 złotych. <laughs> W oczach mu się dolary świeciły po prostu. A jak straciłam konta, to spróbuję poszukać tych wiadomości i ci je wyślę. Było, że jestem głupia, że jak mogłam stracić konta. I w Hiszpanii, jak byłam, zamiast, wiesz, pocieszyć mnie jako przyjaciel, jechał po mnie. I jak wróciłam z Hiszpanii, to udawał, że mnie nie zna, bo wiesz, bo konta straciłam, nie było zasięgów i w ogóle. A jedna osoba z projektu mi powiedziała, że Adrian tak bardzo chciał mi pomóc, a w momencie, kiedy ja przyszłam do projektu, to on poszedł do góry do ekipy i powiedział: kurde, ale to będą zasięgi, wszyscy pójdziemy do góry. I taka była pomoc Ciosa. Jak straciłam konta, to jego pomoc się skończyła, bo już nie było zasięgów i nie było...
Czyli widział sobie tylko pieniądze i zasięgi, tak?
Może nie pieniądze, bo tu nie chcę za bardzo ten mówić, ale zasięgi we mnie widział.
No wiesz, ale zasięgi generują pieniądze też.
No to można to podpiąć. Zasięgi i pieniądze we mnie widział, nic więcej. No i tak jak mówię, jak straciłam konta, tak się ode mnie odwrócił.
A kto jest gorszy twoim zdaniem, albo do kogo ty masz większą niechęć? Adrian Cios czy Natan Marcoń?
I ten, i ten mnie bardzo mocno...
Ciężkie się wylosowało, co?
Mhm. Do obydwóch, bo obydwoje bardzo mocno mnie skrzywdzili i bardzo mocno przez nich psychicznie cierpiałam i jeszcze będę dochodzić do siebie. No.
Dobra, a jakby doszło do walki Natan Marcoń kontra Adrian Cios i musiała, ale musiałabyś komuś kibicować, to komu byś kibicowała?
O Jezus, nie oglądałabym tego. To by była jedyna...
No dobra, ale wiesz, jakbyś już musiała, jakby cię postawili i siłą...
Nie, nie odpowiem na takie pytanie. Nie, nie odpowiem na takie pytanie.
Nie?
Nie, nie. To bym ominęła tą walkę. Naprawdę, ominęłabym walkę albo w ogóle bym nie wykupiła tej walki.
No ale już byś musiała wybrać, jakbyś musiała wybrać.
Nie wybrałabym żadnego.
Tak? Aż tak?
Tak, tak, tak. Żadnego, nie.
Okej, chcesz coś jeszcze Natanowi powiedzieć na koniec, bo ostatnio powiedziałaś coś i teraz...
W sumie nie mam mu nic do powiedzenia. Nie wiem, co mu mogę powiedzieć. Nie chcę mu do bo i tak już wyszedł na także przegrana mu chyba wystarczy.
No czy wiesz, z tym jakby, jeśli chodzi o czy wyszedł na to, co powiedziałaś, to nie wiem, no bo jednak trzy rundy przewalczył.
To znaczy, wiesz co, przewalczył 3 rundy, ale tak bardzo mówił, że wiesz, doda dowody, że ja jestem...
Aha, okej. A to, no, a to tak zawsze gada.
Ja wiem, ale widzisz, jego słowa poszły w wiatr znowu, no i pod tym, nie mówię pod kątem walki, ale pod drugim kątem wyszedł na bo nie wygrał tak, jak mówił.
Okej, no tak. Dobra, to dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.